Ten ring będzie się kierował w prawo. Czy wiecie, co się stanie, jak kamienia nie zakręci?
And um, if you have any questions, uh, please just ask, and obviously I can get someone to translate if, if you cannot uh, speak English.
Dalej będziecie potrzebowali kapitana. Kapitana, żeby każdy piłkę
Ostatnio w telewizji widziałem curling i zawsze chciałem go się nauczyć.
Mhm. No i powiedz mi, w jaki sposób możesz porównać curling do innych sportów, które ci się podobają najbardziej?
Curling jest taki inny, cięższy i skomplikowany. Różne taktyki są. Tu trzeba rzucić odpowiednio kamień, dać mu rotację, by on poleciał. Jak się go tak po prostu rzuci, to on po prostu wyleci z toru.
Mhm. Dzisiaj mieliście też okazję spotkać mistrzynię olimpijską w curlingu.
Tak.
Jak opiszesz to doświadczenie?
No, zaszczyt wielki, nie spodziewałem się. Myślałem, że z Polski jest, ale jednak nie.
No, przyjechała do nas aż ze Szkocji tutaj.
Racja.
No dobrze, to pytanie, kiedy, kiedy złożysz swoją drużynę curlingową i zaczniesz trenować na poważnie?
O, kolegów mam, możemy złożyć drużynę.
No to zapraszamy, zapraszamy na treningi w takim razie.
Dobrze, dziękuję.
Dzięki. Jak wrażenia uczniów z dzisiejszego treningu, podczas którego po raz pierwszy większość miała okazję spróbować curlingu?
Tak, z tego co wiem, to wszystkie dzieci po raz pierwszy biorą udział w tego typu zajęciach. Z tego co widać, są bardzo zainteresowane, uczestniczą, czekają na swoją kolej, to mnie bardzo cieszy. Nie przeszkadzają sobie, a wręcz pomagają. Myślę, że będą, wyjdą stąd bardzo zadowolone.
Znaczy, jak uczniowie dowiedzieli się w ogóle o, o takim pomyśle, trudno było ich namówić? Czy był entuzjazm od razu, czy w ogóle na początku nie, nie znali tego sportu?
Nie, na początku nie wiedziały, co to za sport, nie wiedziały, jak w to się gra. Musiałam im troszeczkę opowiedzieć o tym, powiedzieć, jak się przygotować do przyjścia tutaj. Myślę, że no jedynie co to z telewizji troszeczkę znały, a teraz na pewno już zachęcą się i chociażby do oglądania i do grania. Być może ktoś zacznie trenować, bo ja już w kilku osobach widzę potencjał. <laughs> Dobrze sobie radzą.
Super. E, dzisiaj uczniowie też mieli okazję spotkać się z mistrzynią olimpijską, co też pewnie było pierwszym takim doświadczeniem dla wielu z nich. Czy to wywołało w nich jakieś, jakieś większe wrażenie?
Jak się dowiedziały o tym, że będzie taka pani, to no, rzeczywiście ucieszyły się i na pewno to robi na nich wrażenie, tym bardziej się starają w, w tył w treningu brać udział.
Mhm.
Czy to jest tak, że w dzisiejszych czasach młodzież mniej się interesuje sportem niż, niż wcześniej? I jeśli tak, to czy tego typu wydarzenia, myśli Pani, mogą sprawić, że, że one tym sportem bardziej się zainteresują?
No, tego typu wydarzenia na pewno to sprawią, e, ale ja myślę, że część dzieci mimo wszystko interesuje się sportem i aktywnie spędzają czas e, poza lekcjami.
Super, no to mamy nadzieję, że te talenty, które Pani zauważyła, powrócą do nas na treningi i może w przyszłości zostaną medalistami olimpijskimi w curlingu z Polski.
E, Chciałabym, to, e, żeby tak było, tym bardziej, że nasza szkoła znajduje się naprawdę blisko tego miejsca. Dzieci mieszkają e, w niedalekiej e, okolicy, także no myślę, że skorzystają z rodzicami.
Na to liczymy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie.
I just would like to say thank you very much and how impressed I was with all your curling skills. I hope you really, really enjoyed it and you come back and try again. Um, I have some autograph cards here.